Wydaje mi się, że w ogóle zmienia się scena polityczna. To i dobrze. Chociaż osobiście mam duże wątpliwości, jak PiS sobie poradzi z samodzielnym rządzeniem. Może i lepiej, że samodzielnie, bo będą odpowiedzialni za całość. Nie będzie konfliktów z innymi koalicjantami. Ale mam nadzieję, że przez te cztery lata scena polityczna na tyle się zmieni, że będziemy bardziej pro, proeuropejscy po tych czterech latach i bardziej nowocześni i gospodarka będzie się lepiej rozwijać.
E, Na pewno sytuacja w Polsce się teraz zmieni, czy na lepsze, czy na gorsze, zobaczymy. Nie wiem na razie, czy się cieszyć, czy nie, bo nie wiem, jak to wyjdzie wszystko.
Głosowanie po twojej myśli poszło, czy nie bardzo?
Nie do końca, ale nie jest najgorzej.
Proszę pana, ja marzę o tym od osiemdziesiątego dziewiątego roku, żeby Platformę odsunąć od władzy i wreszcie się udało. I to jest moja odpowiedź. Wystarczy? Zadowolony jestem tak, że gdyby mi wypadało, to tak bym mordę rozdarł na całą dzielnicę, żeby było mnie słychać. Wreszcie może ich zobaczą. Za te pół biliona długu Gierek zostawił sto miliardów. A teraz sprawy jest pół biliona, czyli pięćset. Proszę pana, ja nie wiem, skąd to się tak wynosi, ale jak się słucha niektórych stacji, znam wiele obcych języków, to więc słychać. Polska jest tak zadłużona, że jeżeli ktoś wyciągnie łapki po nasze sprawy, ponieważ nie będzie nas z czego, nie będziemy mieli z czego spłacić, to tak jak już wybrzeże pomorskie, zachodniopomorskie mamy prawie nie nasze, to resztę nam też zabiorą. No to może wreszcie przyszedł właściwy człowiek na właściwe miejsce. No nieprawda, widzi pan, dlaczego przegrała Platforma? Dlatego, że straszyła PiSem. I tak trzymać, niech dalej straszą.
Bardzo dużo osób prosiło i chciało tą partię, no ale zobaczymy, co oni nam dopiero zgotują. To, to całe przedstawienie, nie wiem, dla mnie to było przedstawienie, ale przekonałam się po prostu, że no dobrze, głosujemy na partię, która nam ma pomóc i starszym, i dzieciom, i wszystkim, państwo uzdrowić, jak to oni mówią, więc czekamy na nich.
Tak jak głosowałem, wszyscy po mojej myśli głosowali ci, że PiS wygrał.
Jak pan myśli, to jest dobry wybór dla Polski?
Oczywiście, bo mafiozi sami y, się pogolili łby i wielkich y, grają biznesmenów.
To wszystko było sami mafiozi. Po, łby pogolili na goło i, i paradowali się i wielkich, a za tych zwykłych za, mieli za G, tak przysłowiowo.
Myślę, że jestem zadowolony z tego wyniku, bo dlatego, że chyba to pozwoli zmienić trochę ten niezdrowy układ, który do tej pory panował. Akurat nie jestem zainteresowany PiS-em, ale ktoś musi to w końcu zacząć, ktoś musi to zrobić. Może te nowe partie, które co prawda z małymi szansami startują, ale się pokazały. Może to będzie ich przyszłość u nas w kraju.
Za wielkich zmian to na pewno nie będzie. Bo ci, co byli, to teraz z powrotem będą i to będzie tak w kółko.
No ale, ale jednak jest zmiana władzy, PiS zamiast P O.
Żadnych rewelacji.
Co pan na to?
Mówię, to co było kiedyś, a był PiS, to będzie z powrotem. No i tak będzie w kółko. To się zmieniają tylko. A normalny człowiek nie ma nic lepiej.